Witam Was, widzowie. Chciałbym powiedzieć wam, że rozwożę ulotki do firmy Adampol. Firma Adampol, dobra firma, skup, sprzedaż cieląt, bioro dobrze płacą i tutaj rozwożę po okolicy teraz te ulotki rozwożę. Jestem w papiernym worku, tam u jakiegoś typka. To rozwożę ulotki i koniec. Pozdrawiam Damiana Łyczkowskiego, który to skupuje. Dobrze płaci, polecam firmę. Pozdrawiam serdecznie, życzę miłego dnia.